Witajcie, drodzy widzowie. Pewnie zastanawiacie się, co znajduje się za tymi drzwiami. Tymi drzwiami. Tymi drzwiami. Tymi drzwiami. Zobaczmy. A oto jesteśmy już na Krabiej Melinie, gdzie dziś rozpoczął się obóz przygotowawczy klubu Haneman Hunters. Zoom na bułę będzie. Kurs przygotowa-, kurs, <laughs> obóz przygotowawczy, przygotowawczo-treningowy do turnieju Dragon All Riichi Contest dwa tysiące szesnaście. Przygotowaliśmy cztery osobne stanowiska.
Wygramy wszystko!
Przygotowaliśmy cztery, proszę nie zważać na burdel. Yy, Przygotowaliśmy cztery osobne stanowiska multimedialne zasponsorowane przez urząd. Mm. Dzięki czemu mamy okazję rozwijać swoje umiejętności. Mamy niepowtarzalną szansę na szlifowanie naszych madzianowych skillów, jakby to powiedział Max Kolonko.
A cia, jak jesteś w Damatenie i nie zmusiła się liczy.
A tutaj samotna buła walczy z kamieniami.
No, widzi pani instruktor, jakie gówno.
Mu- <laughs>
Tragedia. Tragedia.
Ale oczywiście wszyscy pamiętamy, że nie ma słabych rąk. <laughs>
I są, są tylko chujowe.
Mamy też troszkę prowiantu, jakiś ketchup. Polecamy, polecamy tę formę. Gramy tonpuseny na tencho, żeby było lepiej wyłapać niedostatki i niedociągnięcia. O, nie, tego nie mogę filmować. I żegnam się z Państwem. Oddaję głos do studia w Raciborzu.